Można w to wierzyć czy nie, ale po prostu tego nie pamiętam. Gdybym się spytał dzisiaj Sekielskiego z Morozowskim, czy wczoraj, czy oni pamiętają, kiedy po raz pierwszy byłem w Teraz My, też by nie pamiętali. Ile razy byłem w Teraz My, też by nie pamiętali. Musieliby się spytać swoich asystentów i współpracowników. Gdybym się ich spytał, ile razy piliśmy razem wino, też by nie pamiętali. Nawet jestem pewien, nie pamiętaliby, ile butelek wina wypiliśmy ostatnim razem e, wspólnie. Mi się wydaje, że około czterech, ale mogę się mylić. E, w każdym bądź razie e, takich rzeczy się nie pamięta, bo nie po to człowiek się z kimś fotografuje w tak dużej grupie, żeby pamiętać wszystkie osoby. E, to one proszą o sfotografowanie, a nie ja o sfotografowanie z tymi ludźmi. Tak samo jak się człowiek umawia na wino, to nie po to, żeby pamiętać, ile butelek wypił, tylko żeby się dobrze czuć przy dobrym winie w dobrym towarzystwie. Od tamtego czasu, od dwa tysiące piątego roku, wie pan co, ja się sfotografowałem kilka tysięcy razy. W tym tygodniu sfotografowałem się około sto razy. Codziennie się z kimś fotografuję. Mnie nie dziwi to, że osoba, która była na szkoleniu, pracowała przez jakiś czas, wpłaciła pieniądze. To akurat to zdjęcie jest dowodem rozgrzeszającym mnie z tych podejrzeń. To jest normalne, logiczne, to jest tania sensacja, za którą nie stoją żadne konkretne dowody. Prawdopodobnie w poniedziałek poinformuję o osobach, które za prezydentury Andrzeja Pruszkowskiego, prezydenta z PiSu, wpłaciły pieniądze na jego kampanię, a potem objęły funkcje dyrektorskie bez przetargu. Dzisiaj ja wykańczam Jarosława i Lecha Kaczyńskiego metodami, po które oni sięgnęli. To oni się stroili w te piórka, że im nie wolno niczego zarzucić, a oni mogą insynuować, latami insynuować. Ale obiecuję Państwa, do końca maja po prostu Kaczyńscy nie będą mieli tygodnia wolnego od y, tego typu zabiegów. I, i zobaczymy, czym to się skończy.